Pochodziły głównie z Polski i Litwy. Wiele z nich nie skończyło jeszcze 20 lat. Od momentu, gdy blisko 500 kobiet trafiło do obozu pracy w Gwiździnach, minęło prawie 78 lat. Aby przypomnieć ich tragiczną historię, w miejscowości stanął kamień z pamiątkową tablicą.
Upamiętniamy przede wszystkim kobiety narodowości żydowskiej, które były więzione w pobliskim podobozie, który był zlokalizowany właśnie w miejscowości Gwiździny. Wyciągamy lekcję z tego doświadczenia i staramy się odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego te kobiety spotkał tak tragiczny los, dlaczego były zmuszane do ciężkiej ponad siły pracy.
Obóz w Gwiździnach, podobnie jak obóz w pobliskim Krzemieniewie, podlegał kompleksowi OT Elbing. W Gwiździnach, na polu znajdującym się zaraz za nowo powstałym pomnikiem, stało kiedyś kilkanaście namiotów, w których mieszkały więźniarki. Wiele kobiet, wycieńczonych, głodnych i wyziębionych, umierało.
Ja myślę, że nie można zapomnieć o tych wszystkich, którzy oddali swoje życie. Nie można zapomnieć o tych wszystkich, którzy gdzieś właśnie w takich małych miejscowościach albo ciężko pracowali, albo byli zamknięci w jakichś obozach, albo byli wręcz zamordowani, bo bywały takie miejsca.
Z wnioskiem o utworzenie miejsca pamięci wystąpił regionalista pan Marek Połomski. Na swojej drodze spotkał wiele przychylnych jego pomysłowi osób.
Ludzie odchodzą, pamięć zanika i od kilkunastu lat to we mnie dojrzewało, żeby jednak spróbować zachęcić władze gminy, żeby upamiętnić takie miejsce. 2 lata temu udało się wystartować z takim pomysłem.
Podczas uroczystości odsłonięcia tablicy asystę przy pomniku pełniły poczty sztandarowe, w tym młodzież ze szkoły podstawowej w Gwiździnach. Szkoła na mocy specjalnego aktu przekazania jest opiekunem pomnika.
Szkoły są sprawdzonym opiekunem wielu miejsc pamięci, więc w naturalny sposób zwróciliśmy się do miejscowej szkoły imienia księdza Kazimierza Wróblewskiego w Gwiździnach. Szkoła z aprobatą podeszła do tego wyzwania.
Zwieńczeniem uroczystości było złożenie kwiatów i krótka modlitwa.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.